Jestem kurwa bogiem, nie aktorem. Być!
Najpierw konkurs numer jeden, czyli gumki, czekolady, układanki logiczne i tym podobne.
Kreatywność waszych komentarzy nas przeraziła! Jesteśmy po prostu w niebo wzięci. Dobra, jedziemy. Pierwszy komentarz. Daniel Pirks Pirkskusak napisał:
Kusak.
Jesteście cudni! Osobiście uważam, iż powinniście zrobić coś porządnego i na poziomie, co będzie idealnie pasować do waszego kurczę no zarąbistego i luksnego, acz nader inteligentnego humoru. Chłopaki, poważnie, zjedzenie przez was wydaje się najlepszym wyborem, trzy wykrzykniki.
Gówna.
Chłopaku, za twój inteligentny humor i genialne wyzwanie, którego na sto procent się podejmiemy, otrzymujesz adekwatną do twojego humoru nagrodę, czyli układankę logiczną dostajesz, Daniel. Następną nagrodę wygrywa użytkownik Niner O yy, i napisał:
Zakładam, że za tydzień kolejny filmik i mam taki pomysł, żebyście w kolejnym odcinku podali zwycięzcę tego konkursu.
Genialny, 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 po prostu mnie urzekłeś. Urzekłeś mnie swoją fantazją, człowieku. Tak jest super, jest super, po prostu najlepszy komentarz ever. Po prostu... No, genialny to.
yy, Ninero, ty wygrywasz czekoladę. Następny napisał Maxi sześć. Kolejny kreatywny komentarz, jeden z moich ulubionych. Ym...
Znacie tą kolendę? Bóg się rodzi, noc truchleje, tak? To niech mi ktoś wytłumaczy, kto to kurwa jest ten noctruch i dlaczego on leje, jak Bóg się rodzi.
Ale to nie tylko za ten wytrawny humor y, otrzymujesz nagrodę, y, albowiem wykazałeś się jeszcze jedną aktywnością, a konkretnie
mister Traspol napisał: mam dla was jedną radę, róbcie filmy z pasji, nie dla pieniędzy.
okej, okej. Oczywiście te wszystkie konkursy były sponsorowane przez różne firmy, bo niby dlaczego mielibyśmy wykładać swój własny hajs dla ludzi, którzy nas wspierają i oglądają? Po co? W ogóle ten cały green screen zrobiony jest z pieniędzy, nie wiem czy wiecie.
To są dolary, ogólnie rzecz biorąc to są... To! To! To są dolary. To nie jest green screen żaden, to są dolary, tylko po prostu pomalowaliśmy je farbą, bo w sumie pierdolimy pieniądze.
Na ten komentarz Maxi odpowiedział, dzielnie nas broniąc zresztą, włóż pasję do garnka i ugotuj z niej obiad.
Na niej odbiór. W nawiasie hajs bywa przydatny. Tak, to prawda, e, ale no ewidentnie robimy to e, z troszkę innych powodów.
My to robimy z pasji, no nie robimy tego, żeby komuś się przypodobać, czy żeby zarobić wielkie hajsy, po prostu robimy to dlatego, że to lubimy i... i, i...
I, i fajnie było, jakby wy te, jakbyście wy też to lubili, no. Przecież fajnie jest dzielić się z innymi przyjemnościami, prawda? Prawda? No.
Dlatego ściągaj spodnie.
Maxif e, wygrywa scyzoryk. Brawo.
A teraz według mnie czas na najlepszą nagrodę, najlepszą, czyli proszę państwa dwunastopak prezerwatyw, który wygra jedno z was, a mianowicie będzie to...
Young Life, japoński znaczek, napisał.
Dobry artysta często zawodzi, bo zamiast jechać oklepanym schematem, poszukuje nowego gówna. Zrobiłeś, zrobiłaś dzisiaj coś ciekawego?
Domyślamy się, że to jest prawdopodobnie pomysł na następny odcinek. To znaczy, prawdopodobnie nie zrozumieliśmy tego tak, jak ty chciałeś, żebyśmy to zrozumieli, kiedy to pisałeś. Ale na pewno nas ten komentarz zainspirował.
To jest bardzo dobry pomysł według nas i dlatego na, na odcinek i dlatego jeżeli macie jakieś filmiki, którymi chcielibyście się z nami podzielić, jakieś
Na odcinek w sensie. W sensie, że coś robicie ciekawego albo mówicie może.
coś, cokolwiek, coś, co jest po prostu warte zainteresowania, wysyłajcie to do nas, a z czasem i...
Zrobimy sobie taki wspólny odcinek z widzami, jak już się tego trochę nazbiera i, i może być całkiem śmieszne. A teraz y, to, na co wszyscy czekali, czyli dwa bilety do kina. Kto je wygrał?
Właśnie tak, dwa bilety.
Uwaga! Werble proszę. Mhm.
Sprawdzę się.
Mhm. Otóż z tego, co tu mam, <laughs> pierwszą osobą... Dawaj te werble! Pierwszą osobą, która wysłała do nas maila z naszym pierwszym filmem na YouTube, który, co trzeba było zrobić, żeby wygrać bilety, jest... Uwaga! Franciszek Fruecki! Tak! Jest! Brawo! Wygrałeś dwa bilety do kina! Amazing! Amazing! A teraz sytuacja wygląda tak. Ze wszystkimi, którzy wygrali jakąkolwiek nagrodę, czy tam bilety do kina, scyzoryki, nagrody logiczne, te wszystkie tam stafy.
Skontaktujemy się przez naszego maila Webersi Kontakt,
Albo przez coś tam, co tam będzie...
przez jakikolwiek inny komunikator.
W jakiś tam sposób się z wami skontaktujemy o potrzebne dane i wszystko zostanie rozesłane. A jeżeli tym razem nie wygraliście, nie wygraliście, to nie martwcie się, takie konkursy będą się na pewno powtarzać co jakiś czas. Także piszcie dalej komentarze, rady, opinie i tak dalej. Pytania też chętnie odpowiemy.
Pamiętajcie o wysyłaniu nam swoich randomowych filmików. No i będzie dobrze.
I na razie będziemy kończyć, także pamiętajcie jak zwykle subskrybujcie i udostępniajcie i, i pamiętajcie, że dajcie tą łapkę w górę, jak wam się podobało.
Lajkujcie, bo to nas bardzo motywuje, to jest pozytywny znak.
No.
Dla was to tylko kliknięcie, a dla nas to jest duża motywacja, naprawdę duża motywacja.
Taka mega motywa, taka mega. Mm, mm.
Um, dobra. Trzymajcie się.
Narka. No, poczekaj, chodź tu.
Energy, bro. Energy. Uff.
Proszę.
No włączyć nagrywanie.
Co ja, kurwa?
Ty też już nie wiesz, co się dzieje.
Cicho. E, następną wygrodę na... Kurwa.
A może pierdol się.
Następny... Nas... Zostaw to! Zostaw to! Już czytam, już czytam. Cicho.
Kurwa, odpierdol się!